Oto ja i moja córka. Ona chce zostać artystką. A ja wciąż chodzę do szkoły. Ona jest znakomitą gimnastyczką, a ja radzę sobie z przeszkodami. Ona świetnie biega, a ja podnoszę ciężary. Ona potrzebuje czegoś dobrego i prostego, a ja czegoś świeżego i lekkiego.
Kinder Mleczna Kanapka. Mleko, miód i biszkopt. Odżywcze składniki, których potrzebują dzieci, a także ich rodzice. Kinder Mleczna Kanapka. Naturalnie prosta i lekka.
Gotów, aby brać z życia więcej? Pij Lipton Ice Tea. Zawiera wszystko, co najlepsze w herbacie. Naturalnie orzeźwiająca. Naturalnie pełna życia. Tylko teraz przy zakupie dwupaku Lipton Ice Tea szklanka gratis. Podwójne orzeźwienie, podwójna radość z życia.
Vitaral, rodzinie pomoże Vitaral, gdy wieje na dworze Vitaral, gdy mózg już nie może Vitaral, tak blisko jest.
Vitaral, dobry znajomy rodziny.
Nieprzyjemnie kłujące włoski pod pachami? Dove znalazł na nie sposób. Nowy antyperspirant Dove Hair Minimizing z kompleksem ProEpil zawierającym naturalne ekstrakty sprawi, że włoski pod pachami staną się cieńsze, delikatniejsze i mniej widoczne. Stosuj antyperspirant Dove Hair Minimizing codziennie przez cztery tygodnie i poczuj różnicę, albo zwrócimy Ci pieniądze. Więcej informacji na i w kropka p l.
Miliony rzeczy walczą o Twoją uwagę. Allegro.
Szukasz czegoś na zgagę? Nie wszystkie środki są skuteczne. Weź coś sprawdzonego. Ranigast Max hamuje wydzielanie kwasu w żołądku i szybko przynosi ulgę. Jedna tabletka i zgaga znika. Kupiłam ci w aptece Ranigast Max. Jedna tabletka i zgaga znika.
Mój aniele.
Ranigast Max to diabło ze zgagą.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ross Martin na Wall Street. Trudno uwierzyć, ale ta wielka skarbona za nami to wiadomość z Polski. Czy Polacy postanowili nauczyć nas oszczędzać?
Talk to the pig. It's safe, it's big.
To ci Polacy tam w tej Polsce wiedzą, że my nie oszczędzamy?
Savings? Oszczędności? Z początku nuda, ale jak je masz, to je kochasz. My w Ameryce kochaliśmy kupować. Aż tu nagle oszczędzanie stało się sexy. Polsko, przybij piątkę.
Amerykanom powiedzieliśmy, sami też pamiętajmy. Kto oszczędza, ten ma.
Pokonaj łupież i nie rezygnuj z aksamitnie miękkich włosów. Odkryj zaskakującą miękkość, jaką daje szampon Clear. Jego formuła o podwójnym działaniu odżywia skórę głowy i nawilża włosy. Zero łupieżu i do czterech razy bardziej miękkie włosy. Nazywam się Maria Szarapowa. Ja już uzależniłam się od miękkich włosów bez łupieżu. Uzależniłam się od szamponu Clear. Zbliża się ekstremalny weekend. Szampony Clear do pięćdziesięciu procent taniej.
Ruszyła nowa Faktomania. Do wygrania samochody Dacia Sandero Stepway, nowoczesne laptopy i naprawdę duże pieniądze. Uwaga, zawsze w soboty podwajamy wygrane. Wystarczy, że zdobędziesz karty do gry, a nagrody będą twoje. Kup Fakt z kartą w poniedziałek i wtorek.
Usługi bankowe drożeją, a BOŚ Bank oferuje atrakcyjne konto wyjątkowe.
Wysokie oprocentowanie?
No tak, mam aż osiem procent.
A bankomaty bez opłat?
Oczywiście, przelewy też.
Jakieś gwiazdki?
Gwiazdy są na kartach.
W podobnym tonie wypowiada się prasa. osiem procent na koncie osobistym, zero złotych za wypłaty ze wszystkich bankomatów w Polsce i za wszystkie przelewy.
Załóż konto i wybierz kartę z ikoną światowego kina. Tylko w BOŚ Banku.
Kiedy ci się kasłać chce, zasłoń szybko usta swe. Kaszel nie wyleci. Ja kaszlę tak. A mój tata kaszle tak.
Dzieci żartują z kaszlu. Ja mam Mucosolvan, który rozrzedza zalegającą wydzielinę, pomaga ją usunąć i chroni przed jej zaleganiem.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Potrójne działanie i kaszel ustaje.
Odkryłam odżywczą moc Elseve L'Oréal Paris z mleczkiem pszczelim. Oto Elseve Renutrition. Nowa gama pielęgnacyjna dla włosów suchych, wzbogacona o mleczko pszczele. Zawiera ono dziesięć podstawowych składników odżywczych. Natychmiast dziesięć razy więcej pielęgnacji. Włosy są odżywione, sprężyste i jedwabiście gładkie. Nowa gama pielęgnacyjna Elseve Renutrition L'Oréal Paris. Ponieważ jesteś tego warta.
Ale nuda. Pieskie życie. O, a to co? Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
To cztery razy szybsza Neostrada od największego dostawcy domowego internetu w Polsce. Z Neostradą czeka na Ciebie cyfrowa telewizja, ponad osiemdziesiąt kanałów i najbogatsza oferta filmów w usłudze wideo na życzenie w supercenie. Cztery razy szybsza Neostrada, telewizja i wideo na życzenie już od pięćdziesięciu dziewięciu złotych i dziewięćdziesięciu groszy.
Telekomunikacja Polska.
Kiedy przemyciłem swój pierwszy transport morfiny, rodzice przestali się do mnie odzywać. Taki zawód. Ale to minęło. Teraz razem siedzimy nad planowaniem nowych transferów. Najważniejsze to być wolnym i nie znać granic. Volkswagen Bank Direct. Dla wolnych zawodowców.
Uno, due, tre.
Lo spirito si innalza perché con Simplus puoi scegliere una persona nella rete e parlarle e inviarle messaggi senza limiti.
Dusza się raduje, że w Simplusie można wybrać jedną osobę z sieci, żeby rozmawiać i es em esować z nią bez limitów.
Simplus.
Two birds on a wire. One tries to fly away, and the other watches up close from that wire. He says he wants to as well, but he is a liar. I'll believe it all. There's nothing I won't understand. I'll believe it all. I won't let go of your hand. Two birds on a wire.
Europejska premiera. Ekranizacja prozy autora Alchemika. Kiedy postanowiła umrzeć, odkryła powód, by żyć. Film na podstawie bestsellerowej powieści Paulo Coelho. Weronika postanawia umrzeć. W kinach.
Majonez Omega trzy sześć Winiary łączy kwasy omega w najlepszych dla zdrowia proporcjach. Dzięki temu możesz dbać o zdrowie i cieszyć się smakiem. Majonez Omega trzy sześć Winiary.
Zdrowa przyjemność smaku.
W ciągu wielu lat, dzięki umiejętnościom i pasji, Ferrero udoskonaliło sztukę tworzenia wyśmienitych czekoladowych specjałów. Ta złota tradycja stworzyła Ferrero Rocher, by każda okazja w Twoim życiu nabrała niepowtarzalnego, złotego charakteru. Ferrero Rocher. Złota tradycja nada blasku każdej chwili.
Jesienią moje dzieci potrzebują więcej witamin. Aby wzmocnić odporność i zadbać o ich zdrowy rozwój, podaję im Vibovit. A teraz Vibovit Zoożelki, wesołe żelki o smaku owocowym, wzbogacone witaminami. Znajdziesz je tylko w aptekach.
Chcesz zobaczyć precyzyjne cięcie na pół? Tylko u nas przez sześć miesięcy za abonament płacisz połowę mniej.
Telekomunikacja Polska.
Z myślą o Tobie i Twoich bliskich, Knorr stworzył zupełnie nowy bulion. Nowa bulionetka Knorr nadaje Twoim potrawom wspaniały smak i aromat. Zobacz, jak rozpływa się w daniu. Odkryj smak i aromat prawdziwego bulionu. Knorr. Każdy posiłek to okazja.
Pytam, czym leczyć kaszel?
Flegamina. Od lat mi pomaga. Zwalcza kaszel do końca.
A co na kaszel?
Stosowałem różne środki, ale jednak wybieram Flegaminę.
A co na kaszel?
Na kaszel oczywiście Flegamina. My lubimy truskawkową, a mąż miętową.
Flegamina rozrzedza gęstą wydzielinę, pomaga w odkrztuszaniu, oczyszczaniu oskrzeli i przyspiesza ustępowanie stanu zapalnego.
No to już wiemy, co brać na kaszel.
Kaszel minie po Flegaminie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ciao, bella.
Cześć, piękna.
Ma cosa ci pensa?
Co ona sobie myśli? Co miesiąc to inny. Ty ćwoku, ona może wybrać każdego, a ty myślisz, że padnie na ciebie. To takie włoskie, że w Simplusie mogę wybrać kogo chcę z sieci, żeby rozmawiać i es em esować z nim ile chcę.
Simplus.
Pokonaj łupież i nie rezygnuj z aksamitnie miękkich włosów. Odkryj zaskakującą miękkość, jaką daje szampon Clear. Jego formuła o podwójnym działaniu odżywia skórę głowy i nawilża włosy. Zero łupieżu i do czterech razy bardziej miękkie włosy. Nazywam się Maria Szarapowa. Ja już uzależniłam się od miękkich włosów bez łupieżu. Uzależniłam się od szamponu Clear. Zbliża się ekstremalny weekend. Szampony Clear do pięćdziesiąt procent taniej.
Drogerie Rossmann zapraszają. Teraz szampon i odżywka Elseve czterysta mililitrów tylko za dwanaście czterdzieści dziewięć. Rossmann. Dbamy o Ciebie.
E, mówiłeś, że laski będą na mnie leciały.
No, no.
No, no. No jak będę przy kasie.
Mm, ale nie przy fiskalnej.
Aha.
Czekoladowe M and M's lecą w kulki.
Teraz Knorr oznacza więcej za mniej. Bo kupując produkty Knorr ze znaczkiem więcej za mniej oszczędzasz nawet do dwudziestu procent. Knorr, płacisz mniej, a dostajesz więcej.
O, o.
Kubusiu, ciocia przyszła. Sama słodycz, jaki słodki.
Oj ciociu, Kubuś dobrze wie, że dzieci są słodkie. Dlatego nie dodaję cukru do naszego soczku.
Dodatku cukru w nim nie ma. Dla dzieci najlepszy od lat. Sok marchwiowo-owocowy, Kubuś jest ulubiony.
Niełatwo jest być mamą. Bobowita pomaga twojemu dziecku smacznie rosnąć, a tobie cieszyć się każdą wspólną chwilą. Bobowita zawsze z tobą, mamo.
Od kiedy zrobili autostradę, nie stoję już w korkach.
Teraz podróżuję szybciej i wygodniej.
Dzięki projektom Funduszu Spójności powstaje nowoczesna i bezpieczna sieć komunikacyjna w Polsce. Od wejścia do Unii Europejskiej z Funduszu Spójności przeznaczono już prawie trzy miliardy euro na poprawę polskich dróg i kolei.
Zbliża się ekstremalny weekend. Szampony Clear do pięćdziesiąt procent taniej.
Nowość. Przełom na rynku bulionów. Bulionetka Knorr. Spróbuj!